Pojawiłeś się, kiedy wszystko wewnątrz zdawało się nauczyć chronić samego siebie, kiedy cisza była bardziej komfortowa niż jakiekolwiek słowo, gdy czas zdawał się przeszły nad wszystkim, co kiedyś było nadzieją. To nie miało się zdarzyć teraz, ani w ten sposób, ale tak się stało. I od tamtej pory nic już nie było takie jak przedtem. Nie przybyłeś krzycząc, ani domagając się uwagi. Przyszedłeś z obecnością. I to było silniejsze niż jakikolwiek krzyk. Przyniosłeś światło, które nie hałasowało, ale rozświetliło części, które on wolałby pozostawić w cieniu. Bo tam, w tej ciemności, wszystko było przewidywalne. Nie było ryzyk, nie było nowego bólu. Tylko stary nawyk uciekania przed wszystkim, co mogło oznaczać prawdę. Ale ty przyniosłeś prawdę, nawet bez słów. Każdym spojrzeniem, każdym gestem, każdym milczeniem, które mówiło więcej, niż on był gotów usłyszeć. I nie wiesz, że on to zauważył od samego początku. Tylko nie wiedział, co z tym zrobić. Bo podczas gdy ty czułeś lekkość, on czuł strach. Strach przed ponownym oddaniem się. Strach przed poczuciem wszystkiego, co myślał, że zakopał. Strach przed spojrzeniem w twoje oczy i rozpoznaniem, że jest tam coś, co go przyciąga. Coś, czego nie da się wytłumaczyć, tylko poczuć. To nie był idealny moment, nie było planów na to, ale ty dotknąłeś czegoś, co było ukryte za długo. Sprawiłeś, że znów się zobaczył. A to dla kogoś, kto spędził życie w ukryciu, jest przerażające. Nie z twojej winy, ale z powodu wszystkiego, co musiałby zmierzyć się w sobie, żeby dotrzeć do ciebie. Nie prosiłeś o nic, po prostu byłeś. A mimo to obudziliście lawinę wspomnień, lęków, pragnień. On próbował się opierać, próbował racjonalizować, ale ty byłaś obecnością, byłaś światłem, które wchodziło tam, gdzie panowała tylko ciemność, a światło nie prosi o pozwolenie, po prostu wchodzi i ujawnia. Chciał uciekać i uciekał, oddalał się, wymyślał wymówki, próbował uciszyć to, co wrzeszczało wewnątrz, ale cisza, która pozostała po tobie, była inna. To nie była pokój, to była nieobecność. Było, jakby coś zostało wyrwane, zanim zdążyło być całkowicie przeżyte. Stałeś się wspomnieniem obecnym. I nie było ucieczki od tego, ponieważ nawet wiatr zdawał się nosić twoje imię. Nawet muzyka, która grała przypadkiem, przypominała dźwięk twojej obecności. Zauważył, że coś się zmieniło, a to, co najbardziej przerażało, to świadomość, że być może nie ma powrotu. Bo w głębi duszy wiedział, to nie była zwykła więź. To było coś, co przebiegało przez czas. Coś, co nie zaczyna się w momencie, gdy poznaje się kogoś, ale gdy się go rozpoznaje.
Byłeś potwierdzeniem czegoś, co zawsze czuł, ale nigdy nie miał odwagi przyznać, że istnieje rodzaj miłości, która nie potrzebuje wyjaśnienia, tylko doświadczenia. I dlatego też tak przerażająca. Może zastanawiałeś się, dlaczego się odsunął, dlaczego nie został, dlaczego nie chwycił twojej ręki, gdy wszystko w tobie mówiło zostań. Ale to nie była brak uczuć, to był nadmiar. Nie potrafił poradzić sobie z tym, co w tobie wzbudzał. Nie potrafił być wrażliwy po tylu latach spędzonych na obronie. Nosił blizny, których nigdy nie pokazał, a ty je dostrzegłeś. Bez wtargnięcia, bez przymusu. Po prostu dostrzegłeś. I to wystarczyło, by rozbroić wszystko, co przez lata wydawało mu się nietykalne. Chciał nie czuć, chciał nie ustępować, ale prawda jest taka, że odkąd przekroczył twoją drogę, nigdy już nie potrafił być taki sam. Stałeś się wątpliwością, pragnieniem, strachem, odwagą, wszystkim naraz. To było, jakby wszechświat wybrał tylko ciebie, by pokazać mu, że wciąż może kochać. Ale razem z tym przyszedł świadomość wszystkiego, co jeszcze musiał uleczyć. Nie jest to proste dla kogoś, kto przez całe życie się bronił. Miłość dla niego nigdy nie była lekka, zawsze była walką, zbyt dużym oddaniem, zbyt dużym bólem. I dlatego zaczął unikać, nawet ciebie. I teraz, za każdym razem, gdy myśli o tobie, czuje, że czas nie zabrał, że cisza nie wygasiła, że odległość nie zakryła. Nadal jesteś obecnością, nawet z daleka, nawet w milczeniu, nawet próbując zapomnieć, bo coś w tobie przyciąga go z powrotem, nie jak obowiązek, ale jak przeznaczenie. Jakby coś ponad jakimkolwiek wyborem już postanowiło i chociaż próbuje kontrolować, życie nieustannie przypomina mu, za pomocą znaków, spotkań, które wydają się przypadkiem, wspomnień, które wracają w momencie, gdy myśli, że już to przezwyciężył. Nie wie, jak dotrzeć, ale także nie potrafi odejść na dobre. Tkwi w tej zawieszonej chwili, pomiędzy pragnieniem a lękiem, pomiędzy ucieczką a poddaniem się. Bo jesteś wszystkim, czego zawsze pragnął, ale nigdy nie uważał, że na to zasługuje. Tęskni za tobą. W milczeniu. Udaje, że nie, ale tęskni. I czasami łapie się na myśleniu, jakby to było, gdyby miał odwagę, gdyby został, gdyby pozwolił ci wejść całkowicie. Ale strach wziął górę, strach przed niewystarczalnością, strach przed zawiedzeniem ciebie tak, jak zawiódł siebie. Byłaś lustrem, którego unikał przez całe życie, a teraz nie ma już jak tego zignorować. Zobaczył. I chociaż próbuje zapomnieć, nie potrafi, ponieważ odcisnęłaś się w sposób, który się nie zatarje, ani z czasem, ani z odległością, ani z milczeniem. Myśli o tobie, gdy nikt nie patrzy, w chwilach, gdy świat milknie i zostaje tylko to, co czuje. I wtedy pojawia się wspomnienie twojego spojrzenia, twojej obecności.
Tamtej chwili, gdy był dokładnie tam, gdzie powinien i boli, ponieważ wie, że nie miał odwagi, że pozwolił ci odejść, mimo że chciał zostać. Nigdy nie byłaś iluzją. Byłaś zbyt prawdziwa dla kogoś, kto zawsze żył w połowach. Byłaś zbyt intensywna dla kogoś, kto nauczył się powstrzymywać. Ale mimo to on zachowuje to. Jak ktoś, kto chroni to, czego nigdy nie przeżył, ale co mimo wszystko stało się częścią. I być może pewnego dnia, gdy strach nie będzie już tak głośny, wróci. Nie dlatego, że się zgubił, ale ponieważ zrozumiał. Zrozumiał, że ty byłaś początkiem czegoś, co musi mieć odwagę, by przeżyć. Że nie każda miłość przychodzi, by być łatwą. Niektóre przychodzą, by obudzić, by uzdrowić, by pokazać wszystko, co wciąż możliwe, nawet po tylu bólu. Do tego czasu wciąż jesteś tym punktem światła, który on zobaczył, gdy pomyślał, że nie ma już drogi. Wciąż jesteś tą obecnością, która nawet w milczeniu krzyczy w jego wnętrzu. Bo są połączenia, które się nie zrywają, czekają tylko na odpowiedni czas, aby zakwitnąć. A jeśli ten czas nadejdzie, to będzie dlatego, że zrozumiał, że nie musi bać się tego, co prawdziwe. Że światło, które przyniosłaś, nie było zagrożeniem, to było zaproszenie, to było odnowienie. W międzyczasie on podąża dalej, starając się zrozumieć, co czuje, starając się nauczyć być całością, bo pokazałaś, że warto, że istnieje coś poza obroną, poza bólem, a to tego nikt nie może mu odebrać. Byłaś wyborem losu, nawet jeśli on jeszcze nie potrafił cię wybrać, jeszcze. Ale nie masz pojęcia, jak bardzo to wszystko pomieszało, bo mimo strachu, mimo wysiłków, aby pójść dalej, jakby nic się nie stało, są chwile, kiedy zamyka oczy i wszystko wraca. Ty, chwile, przerwy, które mówiły więcej niż jakakolwiek rozmowa. Próbuje utrzymać rutynę, zobowiązania, kontrolę, ale nie ma kontroli nad tym, co w tobie obudził. Czasami patrzy na kogoś i próbuje znaleźć w innych oczach to, co widział tylko w twoich. I nie znajduje, bo to nie chodzi o urodę ani o affinity. Chodzi o poczucie przynależności. O ten moment, w którym świat wydawał się zatrzymać, a wszystko miało sens, nawet jeśli nie chciał tego przyznać. Stałaś się tym miejscem w jego wnętrzu. Miejscem, które nikt nie wypełnia. Nie dlatego, że nie ma innych możliwości, ale dlatego, że to nie to. To jesteś ty. I choćby mówił, że nie myśli, że to minęło, że to przezwyciężył, to nie minęło. Tylko nauczył się lepiej ukrywać. Są dni, kiedy ma ochotę cię odnaleźć, tylko po to, aby wiedzieć, czy wciąż myślisz. Czy ty także tęsknisz. Ale nie wie, jak to zrobić, nie wydając się słabym, wrażliwym lub zbyt oczywistym, bo zawsze był dobry w ukrywaniu, lecz z tobą wszystko umyka. I on nie chce, żebyś myślała, że mu nie zależało, bo zależało mu, zależy mu do dziś. Po prostu nie wiedział, jak poradzić sobie z wszystkim, co przyszło z tobą.
To była zbyt duża prawda naraz. Zbyt wiele emocji skumulowanych, które eksplodowały bez ostrzeżenia. Przybyłaś w momencie, gdy on wciąż myślał, że jest bezpieczny w swoim własnym pustkowiu. Ale to rozparło. A teraz nie wie, jak wrócić do tego, czym był. Wie tylko, że jest uwięziony w tym miejscu, między tym, czego nie miał, a tym, czego nadal nie potrafi zdobyć. Nie wie, czy wciąż czekasz, czy wciąż czujesz, ale boi się odkryć, że zrezygnowałaś, bo w głębi duszy wie, że trwało to zbyt długo, że zgubił się w swoich własnych murach, że nie umiał zadbać o to, co było ważne. I to go obciąża, bo są rzeczy, które chciałby powiedzieć, rzeczy, które zachował z powodu dumy, niepewności, z braku pewności, czy to było właściwe. Ale nic z tego nie ma znaczenia, gdy nieobecność zaczyna boleć bardziej niż strach, gdy każdy detal staje się wspomnieniem, gdy nawet cisza nosi twoje imię. Zastanawia się, czy zrozumiałaś, czy dostrzegłaś, że to nie była brak emocji, ale nadmiar. A gdyby powiedział ci wszystko, zostałabyś? Czy też byś się oddaliła? Te wątpliwości go prześladują i stara się iść naprzód, ale każdy krok wydaje się być nie na miejscu, odkąd cię nie ma. Nie było zakończenia, nie było kropki, pozostała ta otwarta przestrzeń, to poczucie, że wciąż była historia do opowiedzenia, a może nadal jest, ale nie wie, od czego zaczynać, bo zgubił sposób na dotarcie, zgubił odwagę po drodze i teraz tylko obserwuje z daleka, mając nadzieję, że czas nie zatarze tego, co czuliście. Może ty też próbowałaś iść dalej, może pochowałaś uczucia, może udawałaś, że nie bolało, ale on czuje, że w jakiś sposób wciąż istnieje coś między wami, coś, co upiera się, co nie ustępuje czasu ani odległości, coś, co po prostu pozostaje. To go back to the memories is unsettling, because it can't be controlled, it can't be planned. It's as if you've become part of it, even without being close, even without saying anything. And every time something touches that part, it remembers of you, of the calm you brought, of the good confusion you caused. He remembers the times he almost spoke, almost sought you out, almost left everything to live this with you. But he didn't have the courage. And now he lives with these almosts accumulated, as if each one of them were a piece of the story that wasn't written. There are nights when he wakes up in the middle of silence and feels that something is missing, and he knows it's not something, it's someone, it's you. But fear still holds him back. It still says that maybe it's too late, that you no longer wait, that you have moved on. But he remains trapped in this silent hope that maybe you still feel. He doesn't know if you kept the same moments, but he does. Not because he wants to live in the past, but because he still believes that some feelings come back, even when they seem dormant. And you were not a dream.
You were real. You were rare. And that doesn't get forgotten. He wants to tell you that he learned, that he understood how blind he was trying to protect himself from something that only wanted to heal, that he realized he ran away from the only place where he could be whole, but he doesn't know how to say it, because he's afraid that now you no longer want to listen, and maybe you don't want to. Maybe you have moved on, done the right thing, respected your own heart, but if one day you stop to think of him, even for a moment, he hopes you remember with affection. That you feel, even if just internally, that the feeling was real, even confusing, even unresolved, because it wasn't a lack of love, it was a lack of preparation, a lack of courage, a lack of emotional maturity to live something that required surrender. And he didn't know, not at that moment, but today he understands and he feels. A co by było, gdyby mógł wrócić do chwili, w której się spojrzeliście i wszystko zamilkło? On by został, powiedziałby. Wybrałby ciebie, nawet pomimo strachu. Ale tego nie zrobił. I teraz nosi tę pustkę jak coś cennego, wiedząc, że nie ma sposobu, by znowu tego dotknąć, ale w milczeniu wierzy, że los wciąż działa w tle, bo chociaż wydaje się, że jest za późno, są rzeczy, które się nie zacierają, które wciąż pulsują, czekając na odpowiedni moment. I czuje, że wciąż jest coś, co musi zostać przeżyte. Coś, co się nie skończyło. Nie chce cię wiązać z tym, co było. Po prostu chciałby, żebyś wiedziała, że to nie minęło, że nie byłaś tylko kimś przejściowym, że zostawiłaś ślad, że zapaliłaś światło tam, gdzie nawet nie wiedział, że jeszcze jest miejsce na blask. A jeśli pewnego dnia życie znowu skrzyżuje wasze drogi, chce być gotowy. Chce być obecny, nie nieobecny. Chce patrzeć w twoje oczy i nie uciekać od tego, co czuje. Chce móc powiedzieć z prawdą i bez strachu, że został, bo to byłaś ty i że w głębi duszy zawsze tak było. Ale zanim ten dzień nadejdzie, wciąż stara się nauczyć, jak radzić sobie z brakiem, który po sobie zostawiłaś, próbując przekształcić strach w odwagę, starając się zrozumieć, jak to możliwe, że ktoś mógł tak głęboko dotknąć go w tak krótkim czasie. Starając się nie zapomnieć dźwięku twojej obecności, nawet gdy wszystko wydaje się milczące, i ma nadzieję, że w jakiś sposób czujesz to, nawet jeśli nie mówisz, nawet jeśli nie wracasz, że wiesz, że to była miłość, nawet bez słów, że to było połączenie nawet bez obietnic, że to był los nawet bez planów. Nie zapomniał. I nie dlatego, że żyje przeszłością, ale dlatego, że niektóre połączenia po prostu się nie zacierają. Nieważne, ile czasu minie, ile osób przekroczy jego drogę, ile prób nowych początków wymyśli. Jest coś w tobie, co pozostało. Pozostało w przestrzeniach, których nikt nie potrafi zająć. Pozostało w milczeniu między słowami. Pozostało w tym, co nie zostało powiedziane, ale zostało odczute. Nie ma konkretnego dnia, w którym wszystko się zmieniło. Po prostu to się działo, przybyłaś. On poczuł, a potem się zgubił.
Próbował działać tak, jakby to była tylko kolejna historia, ale wiedział, że tak nie jest, bo to nie chodziło o wielkie gesty czy obietnice. Chodziło o obecność, o to, co obudziłaś, nie prosząc o nic. On wie, że cię zranił. Nie słowami, zabraniem siebie, strachem, opóźnieniem, zamieszaniem, które na niego nałożył, kiedy wszystko, co mu dawałaś, to jasność. I to boli. Boli każdego dnia. Pamięta, jak na niego patrzyłaś. Pamięta spokój, który pojawiał się tylko dzięki twojej bliskości. Pamięta, jak cisza między wami nie była pustka, była pełna. Pełna rzeczy, które wciąż stara się zrozumieć. Czasami prawie ci pisze, prawie mówi wszystko, ale wtedy strach przeważa i pytanie wraca, a co jeśli jest za późno? A co jeśli już nie chcesz wiedzieć? A co jeśli nauczyłaś się żyć bez niego? A mimo to uczucie się nie zmienia, bo nie byłaś zwykłą historią. Byłaś historią, która została w środku, taką, która przekracza wszystko, która nie kończy się tylko dlatego, że się skończyła, która istnieje dalej, nawet bez obecności. Chciałby, żebyś wiedziała, że bardzo mu przykro, że nie został, że pozwolił ci nosić samotnie to, co było ich dwojga, że wybrał strach, gdy mógł wybrać ciebie. I więcej niż to, chciałby, żebyś wiedziała, że za tobą tęskni, nie tylko za obecnością, ale za tym, kim byliście razem, za prawdą, która istniała, gdy byli tam, po prostu będąc, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. Są dni, kiedy śni o tobie i budzi się z ciężkim sercem, bo sen wydawał się bardziej realny niż cokolwiek, co teraz przeżywa. I w tych dniach rozumie. Są rzeczy, których się nie da przezwyciężyć, tylko uczymy się je dźwigać. Jeśli kiedykolwiek wasze ścieżki znów się skrzyżują, a ty wciąż poczujesz coś, on tylko prosi, żebyś nie zamykała drzwi, zanim nie posłuchasz. Żebyś nie odwracała się, zanim nie spojrzysz w oczy, bo wie, że gdyby miał jeszcze jedną szansę, zrobiłby to inaczej. A jeśli to się nie wydarzy, on uszanuje to. Zachowa cię w najszczerszym miejscu swojej pamięci, bo to nie chodzi o posiadanie za wszelką cenę. Chodzi o docenienie wartości czegoś, co było prawdziwe. Ty byłaś tym, prawda? Nawet jeśli krótko, nawet jeśli chaotycznie, nawet jeśli nie miało końca. A może właśnie dlatego, bo nie miało końca, a teraz on idzie dalej, próbuje żyć. Próbuje być kimś lepszym niż był z tobą. Próbuje uczyć się z tego, co stracił. Bo z wszystkich rzeczy, które przeszły przez jego życie, ty byłaś jedyną, która została, mimo że nie była obecna. I to mówi wszystko. Jeśli dotarłaś tutaj, powiedz mi, czy kiedykolwiek doświadczyłaś czegoś, co wydawało się zbyt silne, by być tylko zbiegiem okoliczności? Czy kiedykolwiek czułaś, że ktoś pojawił się na twojej drodze nie przez przypadek, ale jako część czegoś większego? Napisz tutaj w komentarzach. Chcę wiedzieć, co pozostało w tobie. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby mogło dotknąć i pomóc innym ludziom, jak ty i ja.
Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z całego serca, że jesteś częścią naszej społeczności. Zostawiam tutaj dwa kolejne filmy, abyście mogli kontynuować swoją duchową podróż i wzrost w wierze. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia. Tytuł: Ta osoba już cię wybrała, ale jeszcze nie wie, jak zostać.